Jak ktoś nie widział psychicznego człowieka, no to jest już taki psychiczny człowiek, że on się jako sługa diabła uparł czegoś, chce coś zniszczyć, wiesz, walczy. Ale po co, jaka jest jego idea, to jedyny jego ojciec wie. Szatan, diabeł. To już tak, ze świeckiego, ateistycznego punktu widzenia, ale jeżeli chodzi o faryzeuszy i saduceuszy, a tu linia Mysia w Warszawie, więc tego pełno, to też, że ich ojcem jest diabeł. Czyli dwie opcje w Warszawie są pod wpływem szatana. No ale ten to całkiem psychiczny. W Niemczech jest kobieta podobna do niej, psychiczna, i ona mi też się przypomina. Jak się ona nazywa? Czy wiesz? To jest zagadką naszego programu. Komputer Izyda youtube.com. Izyda komputer youtube.com. Odpisuj.